Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Czego nauczył mnie prawie rok bez alkoholu? O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym. Zapraszam. Miałem dzisiaj sen. I had a dream like Martin Luther King Junior Taki sen miałem dzisiaj, że byłem na imprezie tam na Dniach Węgierskiej Górki, gdzie zwykłem imprezować w młodości, no ale zresztą co roku tam w zasadzie jestem. I byłem zawalony. Byłem zawalony w tym śnie, z kimś tam się pobiłem, jakąś sprowokowałem bójkę, potem gdzieś zasłabłem, potem gdzieś wstałem, szukałem się, próbowałem się odnaleźć i nagle przypomniałem się, jak to się stało przecież, już nie piję tak długo, jak to się stało, że się opiłem? <laughs> Co to mogło być? Myślę, wstanę rano, będę taki zawalony, kurczę, po co ja to wypiłem tyle? I nagle obudziłem się i czułem się taki szczęśliwy, że to nie była prawda, że nie piłem. I dało mi to do myślenia, bo widzisz, ta moja psychika bardzo mocno się zmieniła od, od czasu, kiedy skończyłem pić do teraz. Bo jednak nawet takie picie sporadyczne, jak ja uprawiałem raz na tydzień, dwa tygodnie, gdy jest jakaś imprezka, wciąż dość sporo cię cofa w tym, co robisz, dość sporo cię cofa, jeśli chodzi o twoją sylwetkę, siłę i też wydajność na następny dzień. No nie da się tego ukryć. Ja nie mówię tutaj o koneserach wina czy innych ludziach, którzy jakimiś są faktycznie specami od sztuki jakiejś alkoholowej małej. Tylko mówię o takim towarzyskim piciu, jakie się stosuje u nas w ojczyźnie. I o tych rzeczach już mówiłem w tym filmie pierwszym, który nagrałem na ten temat. Zalinkuję go tutaj, możesz sobie zobaczyć. Dzisiaj bardziej chcę powiedzieć o pewnej mojej nauce, co z tego wyniosłem, z tego czasu bez, bez alkoholu i dlaczego nadal to kontynuuję. Bo zauważyłem, że gdy pozwolisz sobie na taką kontrolę tego, co wlewasz w siebie, to ta kontrola przelewa się na inne aspekty. I jest to bardzo dobre, bo gdy tej kontroli nie masz nad tą jedną rzeczą, to podobnie się to przelewa na inne aspekty. I nawet jeśli to się dzieje raz w tygodniu, czy raz na dwa tygodnie, wciąż gdy, przynajmniej mówię ze swojego doświadczenia, wypiłem za dużo, um, czułem pewien niesmak co do siebie, co do też swoich celów, co do tego, kim jestem i kim chcę być. I gdy przestałem pić, nagle Nie tylko moja kontrola nad niepiciem, ale też moja kontrola nad jedzeniem, moja kontrola nad pewnymi czynnościami, moja taka dyscyplina umysłowa zdecydowanie się zwiększyła w takich małych rzeczach, które się też przelewają na pracę, na dom, na wszystko. Po prostu łatwiej mi wybrać tą trudniejszą rzecz. Łatwiej mi robić dobre rzeczy, rzeczy, które wiem, że powinienem robić. I to jest dziwne, że wynika to z takiej prostej zmiany. Prosta zmiana chwytu, jak kiedyś warszawski Koks miał takie filmy, żeby mieć super sylwetkę. E, tak samo tutaj prosta zmiana, nie picie, sprawia, że wszystkie aspekty życia, no może przesadzam, że wszystkie, ale bardzo dużo aspektów życia poprawia się, jakość się poprawia tych aspektów życia. E, niesamowite, że tak mała zmiana, w sensie zmiana rzeczy tak trywialnej, tak bardzo wpływa na, na inne rzeczy. Jest to ciekawe, jest to zaskakujące dla mnie, bo nie sądziłem, że takie coś się wydarzy i nie sądziłem, że to aż taki wpływ, po prostu picie ma taki wpływ na też inne rzeczy. Ciężko mi to wytłumaczyć jakoś naukowo albo psychologicznie, ale tak jest, tak odczuwam. I nie jest to jedyna rzecz, która jest warta tego, żeby o niej mówić, jeśli chodzi o niepicie. Bo druga ważna rzecz to kontrola, którą uzyskujesz w sferze socjalnej. To kontrola, którą uzyskujesz odmawiając. To kontrola, przez którą budowę asertywności sprawia, że umiesz podejmować trudniejsze decyzje też w relacjach z ludźmi. Umiesz się postawić wtedy, gdy wiesz, że powinieneś się postawić. Umiesz powiedzieć nie tam, gdzie wcześniej mówiłeś tak. I znowu to jest taka mała, że zaczęło się to od takiej małej rzeczy jak odmawianie po prostu picia, czy to na imprezie, czy na jakimś spotkaniu. Nie, nie wypicie sobie wieczorem czegoś do, do spania, do snu, nie wypicie jakiegoś wina. Nie, wiesz, o co chodzi. Odmowa nagle sprawia, że przychodzi ktoś do ciebie z jakąś głupotą, wiesz, że zajmie ci to dużo czasu i wiesz, że to nie są twoje zadania, że to nie jest twoja odpowiedzialność. Mówisz mu, nie, nie robię tego, ty to robisz. Rozumiesz, o co chodzi? Wcześniej, gdy byłeś w tym trybie miałkim, tej nijakości, to łatwo wszystko brałeś, co przychodziło. Byłeś, nie ty kontrolowałeś życie, tylko tak jakby to, co się przydarzało, życie kontrolowało ciebie. I tak się też czułem, gdy piłem alkohol, gdy chodziłem na imprezy, gdy nie miałem takiej kontroli nad sobą. Czułem się jak ten listek na wietrze i gdzie akurat zawiało, tam leciałem. Na szczęście przez Zbudowanie tej dyscypliny do odmawiania, e, moje życie zaczęło mieć dużo lepszy kierunek, zaczęło mieć pewną gwiazdę polarną, za którą wiem, że mam iść i dużo łatwiej mi jest widzieć tą ścieżkę i gdy ktoś próbuje mi ją zasłonić czymś, gdy ktoś próbuje mi powiedzieć chodźmy tu, chodźmy tam, zrób to, zrób tamto, potrafię dużo łatwiej powiedzieć nie. Jest to piękna rzecz naprawdę i każdemu, kto nie miał dłuższej przerwy od alkoholu, tak jak ja nie miałem, no w zasadzie odkąd, odkąd się skończyło pełnoletność, a nawet i może wcześniej, piło się alkohol co jakiś czas i piło się go często dużo. No taką też mamy kulturę. I gdy sobie dasz przerwę od tej substancji, zobaczysz, jak to się przeleje na różne aspekty życia. Daj sobie przerwę nie na post, nie na trzy cztery tygodnie, kiedy jesteś po prostu, byłeś skacowany i teraz przez chwilę nie chcesz pić, a potem znowu będziesz walił. Daj sobie przerwę na rok. Spróbuj sobie zrobić przerwę na rok. Wtedy dopiero zobaczysz, co to faktycznie się dzieje. Wtedy dopiero zobaczysz, jak twój mózg uplastycznia się i tworzy inne struktury i uwalnia się od pewnych rzeczy, nauczy się odmawiać, uczy się opierać opinii innych. Być może moje doświadczenia są bardzo personalne i, i, i tylko do mnie się odnoszą, ale wydaje mi się, że dużo z nas ma to, ma ten lęk przed utratą w oczach innych, ma ten lęk przed byciem nieakceptowanym i gdy przejdziesz na niepicie, nagle stajesz twarzą w twarz z tym lękiem, jesteś, patrzysz mu prawdzie w oczy i jest to bardzo dobre, bo wtedy patrzysz mu prawdzie w oczy i pokonujesz go, a gdy go pokonujesz, to on się zmniejsza. I jest to piękne z psychologicznego punktu widzenia, jak nie picie takiej prostej substancji, jak jakieś tam sfermentowane jabłko, czyli alkohol, wpływa pozytywnie na aspekty życia, o których, o, na które on bezpośrednio nie ma tak jakby wpływu, a jednak gdy przestaniesz go pić, zobaczysz, że ma. Polecam bardzo, polecam spróbować, polecam dać sobie taką roczną przerwę i, i wtedy przejrzysz na oczy i zobaczysz, jak naprawdę, na ile naprawdę aspektów życia ma wpływ alkohol. Dzięki Wacław, Życie Poczciwe, dziękuję za oglądanie, zasubskrybuj, a wkrótce zobaczysz nowy film. I cóż, nie pijemy dalej. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.